Czekałam na kontynuację i w końcu jest drugi tom. Pierwsza część to moje wielkie greckie morderstwo, a druga, czyli tegoroczna majowa premiera, Słodkie życie, włoska śmierć. To seria, która już samym wyglądem zachęca mnie zawsze do zapoznania się z tymi historiami. Lubię te wydania. Letnie, pastelowe, fajne. Jeśli chodzi o tę część, to wiem na razie tyle, że jest słońce, Toskania, warsztaty literackie i trup, czyli człowiek, który nagle spada z wieży. Główny bohater, pisarz kryminałów o nazwisku Duszyński, zamiast spokojnych zajęć trafia na zagadkę godną najlepszej powieści detektywistycznej. A jak na rasową komedię kryminalną przystało, Duszyński, ten książkowy, nie jedzie tam sam. No jasne, że z rodziną. Przecież włoskie problemy i morderstwa bez wsparcia najbliższych byłyby zdecydowanie zbyt nudne. Świetna oprawa, świetny autor, zapowiada się literackie Dolce Vita.